Na koniec kwietnia dwa tysiące szesnastego roku przypada trzydziesta rocznica katastrofy w elektrowni atomowej w Czarnobylu, czyli wydarzenia, które ziściło czarne sny z czasów zimnej wojny. My na tę okazję planujemy przygotować aplikację, którą nazwaliśmy roboczo Czarnobyl V R Project, czyli wirtualną wycieczkę po opuszczonych miejscach w Czarnobylu i w Prypeci.
Tworzona przez nas aplikacja powstanie przy użyciu rozwijanych w Reality pięćdziesiąt jeden technologii. Mowa tutaj między innymi o technice fotogrametrii oraz filmowaniu kamerą stereoskopową trzysta sześćdziesiąt stopni. Zastosowanie tych środków pozwoli nam na odtworzenie z fotorealistyczną dokładnością całej zamkniętej strefy.
I liczymy na to, że to będzie jedna z najbardziej niezwykłych aplikacji V R-owych, ponieważ będzie to coś w rodzaju filmu dokumentalnego, ale takiego filmu, do którego można wejść, w którym można rozejrzeć się dookoła, którego przebieg będzie można zmienić i dodatkowo natrafić na niespodzianki, które przygotowujemy tam dla naszych odbiorców.
W związku z naszym nietypowym celem wyjazdu zostaliśmy zakwalifikowani jako grupa badawcza. Dzięki temu uzyskaliśmy możliwość wejścia do wielu zamkniętych i niedostępnych miejsc.
Z naszego punktu widzenia najciekawszym miejscem do skanowania była Prypeć, czyli pięćdziesięciotysięczne miasto, które opustoszało w przeciągu kilkudziesięciu godzin od eksplozji w Czarnobylu.
Wiele dni eksploracji i rozmów z przewodnikiem pozwoliły nam spojrzeć na strefę zupełnie inaczej.
Мы сегодня находимся вот в этом как бы парке с разбитыми машинками, с процедурами. А мы находимся, идем сегодня там в культурный центр, идем в бассейн для того, чтобы вы могли показать, как, как выглядел город и что вы сейчас можете увидеть своими глазами.
Postanowiliśmy zeskanować kilka pomieszczeń, tak aby, aby zrobić sobie pewien benchmark graficzny, na co możemy sobie pozwolić. Chcieliśmy zeskanować te pomieszczenia tak, aby były maksymalnie wiarygodne, tak aby gracz, wchodząc w tą wirtualną przestrzeń, mógł rzeczywiście się poczuć tak jak osoba będąca w Czarnobylu.
W zamkniętej strefie spędziliśmy dziesiątki godzin. Mamy wiele filmów, zarówno z ziemi, jak i z powietrza, dziesiątki tysięcy zdjęć, zarówno referencyjnych, jak i gotowych skanów.
Do zeskanowania jednej z ogromnych sal gimnastycznych musieliśmy zrobić około trzech tysięcy zdjęć bardzo dobrej jakości. Musiały być wyjątkowo ostre, jasne, tak aby program mógł sobie je później ułożyć w przestrzeni trzy D. Osiągnęliśmy poziom detalu najdrobniejszych szczegółów na ścianach, takich jak pęknięcia, wystające cegły, łuszcząca się farba.
Dzięki zastosowaniu filmów lotniczych pokażemy zamkniętą strefę w sposób dostępny dotychczas tylko dla nielicznych. Dodatkowo planujemy również wykorzystać zbudowany w Reality pięćdziesiąt jeden rig do skanowania postaci. Pozwoli nam to na wzbogacenie aplikacji o fotorealistyczne skany ludzi.
Chcemy, żeby ta aplikacja była dostępna nie tylko na stacjonarne urządzenia V R, takie jak Oculus czy Morpheus, ale także na urządzenia mobilne typu Samsung Gear.
Nasz wyjazd oraz zdobyty materiał utwierdził nas w przekonaniu, że to miejsce jest naprawdę warte pokazania.